Szczęść Boże! A czemu szczęść Boże? Bo...
Jedziemy na kopalnię Essen.
Bo jedziemy do Essen. Zobaczyć taką kopalnia, Cesie. Jedź, Lukasek. Która powstała w tysiąc osiemset czterdziestym bodajże siódmym roku, a zaczęła działać w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. Zaczęło się wydobycie, także trochę lat temu to było, nie? Wyleźliśmy rano na balkon, to było dość fajnie, tak ciepło. No i godom Lukaskowi, jak chcesz się ubrać. No Lukasek stwierdził, że jedzie na krótko. No dobrze, że wziąłem se wiatrówka, to dałem mu wiatrówka, żeby mu cieplutko było. <laughs> A tak propos jeszcze to dzisiaj chyba raczej seta pięknie, nie? Także śledźcie do końca. Jedenastolatek dzisiaj na góralu, bo jeszcze nie ma kolażówki, ale na góralu se tak pyknie, co Lukasek? No, także będzie się dzisiaj działo, oj, będzie się działo. No i śmigamy już teraz w kierunku Essen Centrum. Mamy tu taką fajną trasę. I teraz nie wiem ile tam zostało, Lukas go do chyba z piętnaście kilometrów i będziemy u celu. No i wszystko co dobre szybko się kończy. Wjechaliśmy już teraz do Essen. No i już tak bliżej centrum było więcej ruchu. Teraz zaś odjeżdżamy od centrum i kierunek kopalnia. Lukasku, tu w lewo. Tu musimy w lewo. No i wjechaliśmy w Essen do takiego parku. Musimy teraz ten park przejechać, żeby później się znowu gdzieś tam na główną drogę dostać. Ta, ta, ra, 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 ra. A już nam dużo nie zostało. A my właśnie przejeżdżamy koło takiej innej kopalni. I patrzcie, to było wszystko kopalnia, a to jest teraz dom starców zrobiony z tego. Jak to fajnie zagospodarowali. Duży ten obiekt. Ale tam, gdzie jedziemy, to jest dużo, dużo większe niż to tu. Ale fajnie to wygląda. Wlazłbych tam na górę.
No i dojechali my, Zollverein Zeche. Kompleks kopalniany, który został wpisany na światową listę dziedzictwa UNESCO. Także tak to tu wygląda. Wszystko wam pokażemy zaraz co i jak. Jest bardzo piękny ośrodek do zwiedzania. Coś pięknego, nie? No i tutaj mamy ta kopalnia. Jak już wcześniej wspominałem, wydobycie ruszyło tutaj w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku. Wydobywano węgiel nieprzerwanie do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. W większości węgiel był tutaj przerabiany na koks, bo obok też była koksownia. Także ten węgiel wszystko szło w dużej mierze tutaj na koks. Przerabiali to tutaj to i zaraz będziecie widzieć, jak ta koksownia tutaj wygląda. Jest to ogromne, naprawdę ogromne. No i cały ten kompleks od, w sumie no od lat pięćdziesiątych był używany, uważany za największy w Europie, nie? Musicie wiedzieć, jakie to było wiele. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym postanowiono, że otworzą tutaj nową centralną koksownię. To chyba jest ta, jak się nie mylę. <laughs> No i która posiadała sto dziewięćdziesiąt dwa piecy, ale w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt cztery postanowili, że ją rozbudują na trzysta, trzysta cztery piece. No i początkowo jak były te sto dziewięćdziesiąt dwa piece, to produkcja osiągała około pięć tysięcy ton koksu dziennie, a po przebudowie później y, produkcja sięgła do osiem tysięcy sześćset ton dziennie koksu. Tak to tutaj właśnie wyglądało. No i oprócz koksu produkowano tu też smoła trzysta ton, trzysta sześćdziesiąt ton dziennie, później kwas siarkowy sześćdziesiąt ton dziennie, benzyn pięćdziesiąt pięć ton dziennie i siarczan amonu i gaz trzy i pół miliona metrów sześciennych dziennie tutaj produkowano. No a tutaj macie pociąg na koksowni i takim ogromnym wagonem był transportowany koks później. Tutaj e, ta wieża jest, co to, e, jak to się nazywa, to było składzane tutaj i tym właśnie pociągiem to transportowano.
A tu mamy drugą wieżę, w której schładzano koks. Nawet mamy możliwość tutaj wjechania pod to. O, tutaj jeszcze pociąg stoi. Czekajcie, no stanę. No, tutaj macie ten pociąg. Z jednej, z drugiej strony tutaj był ten koks wysypywany z tych pieców. Co tutaj po prawej stronie są piece. No i w tej wieży wodą to później schładzano. Tak to tutaj wyglądało. A tutaj macie te właśnie piece koksownicze.
A z tyłu mamy jedna kopalnia, tu mamy drugą, ta główną całą Cesie. Widać, można wejść nawet na górę. Ruch tu dzisiaj dość spory. Jedziemy poglądać. Dróżki jak wagoniki tu co jeździły. Hale wszystkie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tam muzeum. No i to nasz cel dzisiaj, Zollverein Zeche. Mega, mega ogromny obiekt. Fajny do zwiedzania. Muzeum jest teraz otwarte, też można wejść. Szkoda, że żonka jutro pracuje, bo byśmy tu przyjechali jeszcze raz i sobie to pozwiedzali. A tutaj macie makieta. Lukas, gdzie my jesteśmy? Tutaj. A przedtem myśmy chyba tu byli, nie? Na tej kopalni. Ta, ta. No i tam jest tu cała ta koksownia. No a my z Lukaskiem chcieli tutaj do Biergarten wleźć, coś zjeść, a się okazało, że tutaj wesele. Jedziemy dalej. Jedziemy szukać jakiejś restauracji, żeby coś zjeść. No, my sobie już pooglądali, pozwiedzali. Kulamy się teraz do domu. Teraz drugi cel dzisiejszej wyprawy: dobić do Sety. I tam my se pozwiedzali, jak powiedziałem, chcieliśmy coś zjeść, ale nos tam nie wpuścili na to wesele, bo
My nie byliśmy... Um, no.
odpowiednio ubrani, nie? <laughs> No, nie byliśmy odpowiednio ubrani, nie chcieli nas puścić na to wesele, nie? <laughs> Nie no, żartuję. E, knajpa była zawarta, bo tam wesele było. No i teraz jedziemy, będziemy po drodze coś szukać. Jakiego Turka albo co tam staniemy i coś zjemy. Nie, Lukasek? No, żeby miał synek siły na te ostatnie pięć dych. <laughs>
Jedziemy jeszcze na jeden.
Co?
Jedziemy jeszcze na taką małą kopalnię.
A, jak będziemy widzieć, to wejdziemy tam na ta kopalnia, no. No, tu mamy następną, to my przejeżdżali koło niej.
Dobra, nie będę zanudzał was. Jedziemy dalej. A Lukasek miał na myśli ta kopalnia, co tam widać, ale to sobie zostawimy na kiedy indy, żeby zaś było co do kręcenia. Tutaj mam jakiś do Nataszę. Zaraz wciągniemy i jedziemy dalej. No, po, dyner, po dynerze my się zamówili. Lukasek wciągo, ja cola, on fanta. Zjemy i śmigamy dalej. Nie, Lukasek?
No.
No. To smacznego.
Dziękuję nawzajem.
Nawzajem. Już pojedlimy. O, patrzcie, jakie fajne auto. A tu dali to na autobanie. No, my powoli się już kulimy do domu. Zobaczę, na ile mi baterii styknie. A reszta by z handika chyba czeską. Ła. Taki fajny podjazd tu rano został. Teraz trzeba wyjechać z Essen. Później w kierunek, w kierunku Kemnarezy. A później to już wszystko znacie, nie? No, to co was będę zanudzał naszą powolną jazdą pod górę. Na razie i tak nie ma nic ciekawego. Do zobaczenia później. Taki fajny odcinek tutaj jest tej drugi, że normalnie mógłbym tu dziennie jeździć. No ale my z Lukaskiem, w sumie Lukasek zadecydował, że jedziemy do domu tak jak my przyjechali. Czyli e, ten nam już odpadło, planetarium w Bochum, bo byśmy musieli jechać teraz tam w lewo, na światłach. No, jeszcze ewentualnie została opcja Kemnadyzy, ale Lukasek powiedział nie. Dzisiaj jedziemy tak jak my przyjechali, tak jedziemy do domu. A to będzie co deptać.
Obojętnie gdzie jedziemy, byle seta szafnie.
Jest. O, słyszeliście. Obojętnie gdzie jedziemy? Byle dzisiaj setka pięknie, nie? No, to synek jest dość zmotywowani. A sypie równo. Lukasku, ile już mamy kilometrów? Ile? siedemdziesiąt jeden? No. Kurczę, to już dzisiaj dość naklepałeś. Teraz dawaj, dawaj, cel już jest blisko.
O, patrzcie. Chłopy wiosłują, a baby piją. Też idzie, też idzie. Tak jak Lukasek chciał, tak Lukasek będzie miał. Jedziemy tak jak my
Przyjechaliśmy.
przyjechali. Bo ten dyner mi się odbija. <laughs> No, także jedziemy tak jak my przyjechali. Będziemy musieli, ale teraz cały czas deptać lekko pod górka. No, także Lukasek jeszcze tego nie jechał. Nie wie jak to jest. A dzisiaj się przekona. Godo, żeby no ta setka była. Godo, no jak braknie to dokręcimy, ni. Godo, kurde. Myśli, że nie braknie, bo my tam troszkę jeździli. Ja godo, no żeby ci się udało. No. Także do zobaczenia później. A robimy małą przerwę, bo się trochę ochłodziło. No i Lukasek sobie zaś te zoczki ubierze, żeby mu w nóżki ciepło było. No i już nam dużo nie zostało. Byle do domu, byle do domu.
dwadzieścia kilometrów.
dwadzieścia kilometrów Lukasek gada. No. I będzie pierwsza od Lukaska setka. <laughs> Chłopak, jakie wrażenia?
Dobrze.
Dobre, co?
No.
Dobrze. <laughs> Formę jaką masz? Dobrą jeszcze?
Dobrą jeszcze.
Dobrą masz, no, to super. No, to my się ubieramy. My się ubieramy, jemy coś jeszcze i jedziemy dalej, nie, Lukasku?
No.
No. Jeszcze dziesięć kilometrów i mamy to. Tak jak my obiecali. sto subskrybentów pojedzie sto kilometrów. Gratul... O, czekaj, bo rower leci. Gratulacje, Lukasku.
Dziękuję.
Zrobiłeś kawał dobrej roboty. sto kilometrów żeś przejechał, chłopie.
No.
Ale jeszcze kawałeczek do domu mamy, nie? Potem podsumowujemy. <laughs> Potem zobaczymy, ile wyszło, nie?
No.
Ostatnio prosto. I zaraz będziemy w domu, nie, Lukasku? sto trzy na blacie będzie.
Jeszcze mały podjazd.
Jeszcze mały podjazd, no ja. sto trzy na blacie, Lukasku. No i mamy to sto trzy kilometrów. Szafłeś.
No.
Zajebiście.
I baterii też nie brakło.
I baterii też nie brakło, genau. Tata oszczędzał. Dzięki za oglądanie. Pozdro i do następnego. Hej.